Cześć, witajcie z tej strony Bartek Hodowca i w dzisiejszym odcinku będzie taki popołudniowy obchód po hodowli i pokażę wam, co się wydarzyło w mojej hodowli. Yy, jak wiecie, yy, tamten samczyk, yy, który był tam w tej klatce, tam, tam za tym, yy, już został sprzedany. Yy, no tylko został ten samczyk i te trzy samiczki. No i jeśli ktoś by chciał kupić te małe, no to zachęcam do kupna. Tutaj mocna rójka u yy, tych samiczek. Najbardziej u tej brązowej. Ona jeszcze taka, ale też maruje. Yy, tu karotka już sobie barwę robi. Tak, robi się jej barwa. Yy, tak, tutaj wychodziły młode. Z taką dziurę. Nie wiem, czy będziecie widzieć, raczej nie będziecie widzieć, ale mogę otworzyć w sumie klatkę. I tu y, po prostu była y, taka dziura, cały, przykręciła taka prowizorka. Myślałem, że już nie będą wychodzić, ale cały czas wygryzały młode i przechodziły do samca. Ten samiec mógłby je zamęczyć, więc no poprosiłem tatę, żebym pomógł jakieś deskę znaleźć i przykręcić tutaj. Teraz y, nie powinny w ogóle y, przechodzić, bo teraz to świeża jest. Jest to bardzo <laughs> świeża robota. No i, i musiałam dokręcić koryto nowe, bo zepsuły. Znaczy zepsuły, no po prostu szarpały, gryzły i musiałam przykręcić jeszcze raz, bo... Dobra, zamknięte. Te. No i tutaj buńka, no nie buńka, tylko po prostu yy, ten. Przepraszam za kurę. Idź. Idź, proszę. Jak ładnie latasz. Pokaż widzom, jak latasz. Proszę, już. Nie będziesz na odcinku dakała. I tak jajek nie znosisz, a... No i o. Dziękuję bardzo. No, yy, możemy się jeszcze przejść do właśnie Kiki. O, jak widać u mnie śnieg pada. No, nie było filmu długi czas, więc postanowiłem coś nagrać. Bardziej jest więcej filmu na kanale gamingowym. No i dzisiaj już film wleciał, więc zapraszam do niego. Link do niego i do kanału będzie w opisie. No, tu jest Kikuś. Kikuś, mogę odsunąć? Dziękuję bardzo. Tu jest Kikuś, leży sobie. Yy, mi się wydawało, że ona miała ciążę urojona, no ale chyba jej przestało. Ona też ma rójkę, ale dopiero do samca pójdzie yy, tak, nie wiem, w, ma- w lutym planowałbym. I no, buraki dostały, króliki i mają wody. Wszystko, więc wszystkie zapotrzebowania im spełniłem.
Więc no. W sumie to by było na tyle. Możecie zostawić jeszcze łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem. I myślę, że się podobało. Dzisiaj taki krótki filmik, bo no po prostu nie ma co nagrywać, tylko chciałam także powiedzieć, że żyję i żeby był jakikolwiek film. Więc do zobaczenia, do następnego i cześć.